Witajcie moi kochani, pierwszy odcinek wyszedł trochę dłuższy. Wychodzimy z ciemności do światła. Teraz myślę, że będzie krócej, ale dzisiaj powiemy bardzo konkretną rzecz, mianowicie o tym, że chodzenie do kościoła cię nie zbawi. Nabożeństwa, brania udział w akcjach liturgicznych, chodzenie do kościoła, sakramenty, wszystkie rzeczy zewnętrzne, w których my się narodziliśmy, nie zbawią cię. Ksiądz cię nie zbawi, papież cię nie zbawi, biskup cię nie zbawi, mama cię nie zbawi, babcia cię nie zbawi, tłum, który idzie w jedną stronę, cię nie zbawi. Zbawienie jest tylko w Jezusie Chrystusie, żywym Bogu, który jest Bożym Słowem i które możemy poznać przez Biblię, którą nam zostawił. To słowo jest tutaj napisane, to jest litera, ale kiedy ty zaczynasz je czytać, Duch Święty sprawi, że to słowo ożyje w tobie i wydasz obfity owoc. Ożyje w tobie życie wieczne, pewność Boga, zaufanie do Niego, przeżywanie Jego miłości, wolność i radość płynąca z Ewangelii i z życia Jezusa Chrystusa w twoim wnętrzu. To jest po prostu pełnia życia wiecznego. I jak być zbawionym? Ostatnio poruszyliśmy bardzo wiele wątków, a dziś skupię się na tym, jak być zbawionym przez Jezusa Chrystusa. Prosta sprawa. Wiecie, dlaczego łotr na krzyżu został zbawiony? Pamiętacie tą sytuację? Jezus zostaje ukrzyżowany, wisi na krzyżu i razem z nim wisi jeden i drugi łotr, którzy wiszą za przestępstwo. Jezus wisi na krzyżu za to, że był dobry i mówił prawdę. A kto go ukrzyżował? Faryzeusze i uczeni w piśmie. Ci, którzy byli stróżami tradycji, którzy mieli szkoły teologiczne, byli uczonymi w piśmie, uczonymi w prawie, ale którzy umiłowali bardziej rozkosze tego życia niż Boga. Ci ludzie umiłowali bardziej pozycję społeczną, kasę, hajs, sławę i pieniądze. I oni chcieli go zabić, dlatego że Jezus dla nich był totalnie niewygodny. Bo mówił prawdę. Jezus mówi do faryzeuszy: plemię niewierne, plemię żmijowe. Ile jeszcze będziecie tłamsić dzieci Boże? Ile jeszcze będziecie kłamać, narzucając na nich tak wielkie ciężary, których oni nie są w stanie dźwigać, a sami nie jesteście w stanie ich dźwigać. Szczepan, kiedy go kamienują, Szczepan to jest uczeń Jezusa, który w niego uwierzył, stał się diakonem, czyli tym, który roznosił jedzenie w służbie Bożej. Kiedy staje i głosi Ewangelię, On mówi do uczonych w piśmie: wy zawsze sprzeciwiacie się Duchowi Świętemu. Dlaczego wy zawsze sprzeciwiacie się Duchowi Świętemu? Dlatego, że bardziej kochacie kasę i mamonę niż prawdę i prostotę Bożego Słowa. Walimy bez ogródek. Sprawa jest prosta. Nie ma czasu na chowanie się po krzakach. Albo przyjmiemy Boże zbawienie i pójdziemy odważnie jako Kościół Chrystusowy z dala od wszelkich denominacji w wolności Bożej, albo będziemy cały czas pod batem innych, wykonując jak marionetki to, co chce góra. Teraz wracając do krzyża. Na krzyżu wisi Jezus, dwóch łotrów. Jeden łotr się z niego nabija, drugi łotr wisi na krzyżu i szczerze z serca mówi: my tą karę słusznie odbywamy, ale on nic nie zrobił. Panie, kiedy będziesz już w swoim królestwie, wspomnij na mnie. A Jezus do niego mówi tak: zaprawdę powiadam ci dziś, dziś tego dnia będziesz ze mną w raju. Łotr na krzyżu został zbawiony. Wiecie czemu? Bo on całą swoją ufność złożył w Chrystusie. On wisiał nagi na krzyżu obok Zbawiciela świata i powiedział: ja tu wiszę za swoje przestępstwa, ale ty nic nie zrobiłeś. Proszę cię, zabierz mnie do siebie. On w tym momencie pożałował tego, co zrobił w obliczu nieskazitelności Jezusa i Jego miłości. Zobaczył siebie jako człowieka, który wisi na krzyżu za swoją własną zbrodnię. Przyznał, że Jezus nic nie zrobił i poprosił Go: Jezu, wspomnij na mnie, gdy będziesz już w swoim królestwie. On pokutował, czyli zmienił swoje myślenie z dołu do góry i całą swoją ufność złożył w Nim. Wpatrzył się w Niego. Zaufał Mu. A Jezus powiedział: zaprawdę powiadam ci, dziś będziesz ze mną w raju. Jeśli chcesz być zbawiony, nawiąż głęboką więź z Bogiem i porozmawiaj z Nim tak.
Każdy z nas zgrzeszył w życiu. Każdy. I każdy pozbawiony jest chwały Bożej. Ale otrzymujemy usprawiedliwienie darmo, z łaski Jego krwią, bo On za nasz grzech zapłacił i dał przybić się do krzyża rękami bezbożnych, stając się dla nas grzechem, abyśmy my stali się sprawiedliwością Bożą. On wziął na siebie twój grzech, zamordował go w swoim własnym ciele, został pogrzebany i zmartwychwstał. Przyszedł do swoich uczniów i powiedział: chłopaki, pokój wam. Tchnął na nich Duchem Świętym i dał im nowe życie. Zrodził ich na nowo. I Bóg daje ci to samo życie, które możesz poznać, poznając Go przez Jego Słowo. Bo Bóg powiedział, Jezus Chrystus powiedział: ja jestem drogą, prawdą i życiem. Nikt nie przychodzi do Ojca inaczej, jak tylko przeze mnie. A w 17 rozdziale Ewangelii Jana mówi: życie wieczne polega bowiem na tym, aby poznawali Ciebie, jedynego prawdziwego Boga oraz tego, którego On posłał, Jezusa Chrystusa. A więc, kochani, nawiążcie z Nim relację, zawołajcie do Niego i zacznijcie Go poznawać przez Słowo Boże. Zacznijcie je czytać każdego dnia, karmiąc się nim po 15 minut, po godzinie, a zobaczycie z dnia na dzień, co On będzie robił w waszym życiu. Zaufajcie Mu, powierzcie się Jemu i nie róbcie ślepo tego, co ludzie mówią wam, że macie robić. Zacznijcie Go szukać, a On hojny jest w przebaczeniu i On daje się znaleźć. I On dalej was poprowadzi głęboko, w miłości i w prawdzie. Bądźcie jak Maria z Betanii, o której czytaliśmy ostatnio. Bądźcie jak ta kobieta, a doświadczycie, jaką cudowność Bóg przygotował dla tych, którzy Go miłują. I nawet jeżeli chodzisz jeszcze do kościoła, karmiąc się Słowem Bożym, zobaczysz, ej, to nie gra, to nie gra, to nie gra, to nie gra i to nie gra. I Duch Święty sam przekona cię o tym, abyś wyszedł. Ale ja osobiście mam dla was radę. Przestańcie chodzić do kościoła. Przestańcie chodzić na nabożeństwa. Ze względu na to, że jeżeli nie jesteście ugruntowani w Słowie Bożym, one będą czyniły wam szkodę. Zobaczycie, co się stanie, jak przestaniecie.
Zobaczycie, jak działa aparat strachu, w którym wy i w którym my wszyscy zostaliśmy wrzuceni od dziecka. Przyjdą myśli, które będą was po prostu zgniatać i mówić: ej, dzisiaj jest niedziela, ty nie idziesz do kościoła, a wszyscy idą. Chyba nie pójdziesz do nieba. Chyba potępienie na ciebie czeka. Wszyscy przez całe twoje życie mówili ci, że masz iść do kościoła, a jak nie pójdziesz, to będzie źle, to masz grzech, musisz się wyspowiadać. I kiedy ty doświadczysz tej spirali tego, że ludzie ze strachu robią rzeczy, ze strachu się modlą, ze strachu chodzą do kościoła, ze strachu robią różne czynności, które teoretycznie mają ich przybliżyć do Boga, to zobaczysz, na jakiej obłudzie to wszystko jest postawione. Wszystko robione ze strachu jest bez sensu. Jest puste, jest martwe. Bóg nie chce czegoś takiego. Bóg pragnie, by twój czyn, by twoje życie było motywowane tylko i wyłącznie miłością. A jak robisz coś ze strachu, to nie ma żadnej wartości. Przed Bogiem, kiedy staniesz, to spłonie. Okaże się puste. Puh. Najpierw daj się Mu przemienić, a potem będziesz mógł iść tam, wyrywać ludzi z ciemności. Ale jeżeli nie będziesz ugruntowany w Słowie Bożym, urobią cię. I nie mówię tu tylko o Kościele katolickim. Jeżeli jesteś w jakiejś społeczności, gdzie jest manipulacja, gdzie jest strach, gdzie ludzie próbują cię związać, aby sobie korzyści na tobie klepać, albo żebyś statystykę podnosił, to nie jest Boże. I przerwij to. Wejdź do swej izdebki, zamknij drzwi i nakarm się prawdą jak Maria. A potem zobaczysz, co Duch Święty zrobi. Wejdź w ten proces przemiany swojego życia. Ewangelia to przemiana życia, dogłębna i wewnętrzna. Ewangelia, czyli dobra nowina o Jezusie Chrystusie, o zbawieniu, które w Nim mamy. Ponieważ On wyrwał nas z ciemności i przeniósł nas do królestwa swego umiłowanego Syna w światłości. Byłeś grzesznikiem, Jezus za ciebie umarł, zmartwychwstał, ty w Niego uwierzyłeś, przyjąłeś Jego zbawienie i raz na zawsze przestajesz być grzesznikiem. Stajesz się jedno z Bogiem i jesteś święty. I to jest twoja tożsamość. Kiedy karmisz się Słowem, idziesz za Nim, kochasz Go, jesteś święty, bo Bóg w tobie mieszka. I On na twój temat właśnie to mówi. Jesteś święty, czysty, bez skazy i bez nagany. I ty musisz być ugruntowany w tym, co Bóg mówi na twój temat. A nie będziesz w tym ugruntowany, jeśli nie poznasz tej prawdy.
Bo to wszystko jest tu napisane i to jest niezmienne. I nawet jeżeli czytasz i z początku nie rozumiesz, czytaj wolno, spokojnie, 15 minut, pół godziny i rozmawiaj z Bogiem, proś Boga o zrozumienie, karm się tą prawdą. Na moim kanale jest dużo filmów o tym, jak rozważać Słowo Boże, jak się nim karmić. Wejdź sobie, zobacz playlisty, poszukaj, zainteresuj się, wejdź głębiej, nie bądź ignorantem w sprawie swojej wiary i swojego zbawienia. Przyjmij je i pójdź za Jezusem Chrystusem. The Chosen oglądaliście taki serial? Polecam na start wszystkim. Puszczę wam linka też pod tym filmem. The Chosen. Z dzieciakami możecie oglądać. To jest bardzo ewangeliczny serial sezonowy. Najlepszy serial o Jezusie, jaki oglądałem. I tam on jest bardzo ewangeliczny. I ja po prostu na nim ryczę. Oglądam, to płaczę, płaczę, bo mnie Duch Święty tak dotyka. I sobie zobaczcie, jak wygląda życie Chrystusa. Po prostu. A potem ten serial jest na podstawie tego słowa. Potem weźcie, idźcie w oryginał. Zacznijcie karmić się słowem, niech ono w was ożyje. I ja jeszcze raz przeczytam. Ja będę w kółko to czytał. Maria z Betanii jest kobietą, która w cudowny sposób, jej postawa opisuje to, o co chodzi. Zanim zaczniesz coś robić, nakarm swoje serce prawdą. I powiedział, to nie tu. A gdy szli, wszedł do jednej wsi. Tam pewna kobieta imieniem Marta przyjęła go do swego domu. Miała ona siostrę zwaną Marią, która usiadła u nóg Jezusa i słuchała jego słów. Ale Marta krzątała się koło rozmaitych posług, a podszedłszy powiedziała: Panie, czy nie obchodzi cię, że moja siostra zostawiła mnie samą przy usługiwaniu? Powiedz jej, aby mi pomogła. Miała ona siostrę zwaną Marią, która usiadła u nóg Jezusa i słuchała Jego słów. A Jezus jej odpowiedział: Marto, Marto, troszczysz się i martwisz o wiele spraw, ale jedno jest potrzebne. Maria wybrała dobrą cząstkę, która nie będzie jej odebrana. Zbawienia nikt nie może ci odebrać. Ani papież, ani ekskomunika, ani dekret, ani nic, bo daje je tylko Jezus Chrystus. I jak On daje, to daje na wieki wieków. Amen. I nie możesz go utracić. Nie możesz go utracić. Jeśli narodzisz się na nowo w Chrystusie Jezusie, nie możesz utracić zbawienia. Jezus powołuje cię dalej, abyś za Nim szedł, abyś za Nim podążał w pewności tego zbawienia.
Katolicy niestety są tak nakręceni, że oni robią rzeczy właśnie ze strachu, a to jest bzdura. Albo robią rzeczy po to, aby iść do nieba. Ja będę dobry, to pójdę któregoś dnia do nieba. Nie. Gdyby tak było, Jezus nigdy nie musiał umierać by na krzyżu, ponieważ ty swoimi uczynkami mógłbyś sobie zarobić na niebo. Guzik, prawda, nie jesteś w stanie zarobić sobie na nic. On za ciebie umarł i zbawienie jest darem, więc jeśli je przyjmiesz, jesteś zbawiony i masz pewność, że jak dzisiaj umrzesz, idziesz do nieba. I wtedy ty, otwierając oczy na dobrą nowinę, mówisz: ja cię kręcę, Boże, Ty mnie zbawiłeś, Ty wyjęłeś mnie z tego bagna sam, bez mojego udziału. Ja w Ciebie wierzę, kocham Cię, chcę Cię poznać. I kiedy zaczynasz czytać Biblię, zaczynasz czynić dobre rzeczy z miłości do Niego. Nie ze strachu, że o Boże, ja może któregoś dnia pójdę do piekła i jak nie będę dobry. Zbawienie jest darem. Łaską jesteśmy zbawieni przez wiarę, nie z uczynków, aby nikt się nie chlubił. Czytamy list do Efezjan. Zbawieni jesteśmy do dobrych uczynków, które Bóg przygotował dla nas od założenia świata, abyśmy w nich postępowali. Dobre czyny wypływają z twojego zbawienia, z radości Ewangelii, a nie z tego, że ty musisz sobie zarobić na zbawienie. Muszę robić podpisy, bo jak nie, to mnie do bierzmowania nie dopuszczą. Weź tą książeczkę i wyrzuć ją do śmietnika. Po co to? Po co ci to? Spędzisz tyle godzin w kościele i wyjdziesz z niczym. Wiecie, w gimnazjum tyle przesiedzieliśmy w tym kościele. Moi koledzy na siłę tam chodzili. I co? Gdzie oni teraz są? Gdzie oni teraz są? Bo w kościele ich nie ma. I wielu z nich jest daleko od Jezusa. Dlatego, że jeden z drugim kazali nam to robić. Ja chodziłem z własnej woli, bo ja byłem w ten system opakowany, otulony. Ja sam chciałem, latałem, ale to nie przynosiło wolności. Cały czas potępienie, walka. Boże, Boże, co ja mam robić? Boże, Boże. Cały czas ten strach. I katolicy mają jeszcze ten problem, że oni słuchają potępienia Czyli tego głosu. No widzisz, za mało robisz, źle robisz, to robisz, jesteś beznadziejny, nie pójdziesz do nieba. I myślą, że to jest Bóg. A Bóg nie mówi w ten sposób. I wielu katolików słucha diabła, myśląc, że słuchają Boga. A diabeł właśnie chce cię złapać w takie kleszcze strachu i mówi, mam go, on się boi. Człowiek, który się boi, jest sterowalny. Ja mu powiem tu, zrób to, bo inaczej pójdziesz do piekła, to on zrobi. On jest nieszkodliwy. Ewangelia wyprowadza człowieka na wolność, a Jezus jest miłością. I jak ty zrozumiesz to, co On zrobił, to ty nie będziesz mógł bez Niego żyć. Dlatego je czytaj powoli. Wejdź w ten proces i się nie poddawaj. Jednego dnia nie przeczytasz, nic się nie stało, przeczytaj następnego. A przyjdzie głos, widzisz, nie czytasz. Coś ciebie za chrześcijanin. Znoś to. I powiedz, Panie, dziękuję Ci, dzisiaj poczytamy razem. I znów miało być 10 minut, jest 20. No trudno, będzie tak, jak prowadzi mnie Pan. I teraz pytanie. Czy jesteś zbawiony? Czy masz w sobie pewność zbawienia? Czy kiedy umrzesz, idziesz do nieba? Zadaj sobie te pytania. A jeśli masz w sobie wątpliwość, to po tym nagraniu usiądź z Jezusem i mu powiedz, Panie, dotyka mnie to w sercu. Ja chcę być zbawiony. Ja Tobie oddaję moje życie. Polegam tylko na Tobie jak ten łotr na krzyżu i proszę, zbaw mnie. Widzicie, ten łotr na krzyżu, on nie miał czasu, żeby pokazać, jak to zbawienie go zmieniło. On doznał zmiany na krzyżu i umarł. Ale my dzisiaj nie wisimy na krzyżu. Doświadczamy zbawienia, wchodzimy w relację z Bogiem, poznajemy Go przez Jego Słowo, zaczynamy z Bogiem rozmawiać, być, przebywać, karmić się prawdą. Weźcie sobie Biblię i kreślcie po niej ołówkiem, długopisem, piszcie swoje myśli, to co, niech to będzie żywa księga. Idź z nią, przy łóżku ją miej, czytaj ją w łóżku, możesz siedzieć, leżeć, stać, nie musisz klęczeć. Bóg jest osobą, On cię zna lepiej niż ty znasz siebie. Przestań grać i udawać przed Nim kogoś, kim nie jesteś. On chce, abyś ty był prawdziwy w Nim. I zaufał Mu. Panie, ja jestem prawdziwy, polegam tylko na Tobie.
I pogadaj z Nim szczerze, jak z przyjacielem. Olej formę, olej te wszystkie rzeczy zewnętrzne, te, które nam wpoili od dziecka, a skup się na głębi, na Nim, na Jezusie Chrystusie, żywym Bogu i Panu, bo On jest wszystkim. Jeśli ktoś z was ma trudność, aby się samemu pomodlić, bo wiem, że też tak może być, to pomódlcie się teraz ze mną. Ale proszę was, po wyłączeniu tego nagrania, każdy z was niech pogada z Bogiem i chociaż powie mu dwa słowa. Karmcie się Jego słowem. Modlitwa to nie jest klepanie. To nie jest odmawianie jakichś modlitw, które ktoś inny napisał. To jest spotkanie i głęboka więź i relacja z Bogiem. Jesteście gotowi? To jedziemy. Skupcie się na Jezusie. On jest duchem. On tu jest i On chce zamieszkać w twoim wnętrzu. Panie Jezu Chryste, możesz za mną powtarzać. Panie Jezu Chryste, Ty jesteś Bogiem dobrym. Jestem świadomy całej mojej nędzy i tego całego grzechu. I nie chcę go. Przepraszam Cię za wszystko, co złego zrobiłem w życiu. Oddaję to Tobie. Dziękuję Ci, że za mnie umarłeś na krzyżu, że oddałeś za mnie swoje życie, że mnie zbawiłeś. Ja przyjmuję Twoje zbawienie. Proszę, zbaw mnie. I dziękuję Ci, że mnie zbawiłeś. Ja w Ciebie wierzę. Wyznaję Cię moim Panem, moim Zbawicielem. Wierzę, że zmartwychwstałeś i że żyjesz we mnie. I że mam życie wieczne. I że dziś otworzyłeś przede mną niebo. Ale to jest dla Ciebie mało. Ty dziś dajesz mi swojego ducha, aby całe niebo zamieszkało we mnie. Abym ja stał się świadkiem, abym mógł Cię poznać, abym mógł głosić Ewangelię i abym mógł radować się Twoim zbawieniem.
Duchu Święty, przyjdź i zamieszkaj we mnie. Bądź moim obrońcą. Bądź moim pocieszycielem. Bądź moim rzecznikiem. I dziękuję Ci, Boże, że mnie kochasz, że mogę wołać do Ciebie tatusiu, że jesteś ze mnie zadowolony i że myślisz o mnie same dobre rzeczy, bo Ty oddałeś za mnie swoją krew z miłości do mnie. Ty mnie kochasz, Jezu. I dziękuję Ci za Twoją miłość. Jestem Twój. Amen. Kochany, kochana, jesteś zbawiony.